Taki oto sprzęt nabyłem drogą kupna w dniu dzisiejszym, do mnie dotarł. Jak wiecie, ostatnio kupiłem sobie nowy router UniFi Express 7. W związku z tym potrzebuję też switcha. Myślę, że to całkiem mądre zagranie ze strony Ubiquiti, jeżeli chodzi o zachęcanie, nazwijmy to, do zakupu od nich sprzętu. To jest wypuszczenie routera z jednym portem LAN, więc wiadomo, że zwłaszcza 2,5 gigabitowym, więc wiadomo, że na pewno będziesz chciał swoją sieć rozszerzyć, no i musisz kupić switcha. Wiadomo, można sobie kupić switcha jakiegoś innego producenta, nie wiem, TP-Linka, D-Linka, Netgeara, cokolwiek. Natomiast jak wiemy, wszystko dobrze współgra, jeżeli jest z jednego ekosystemu i zupełnie tak samo jak jest z Applem. No i zakupiłem sobie switch, taki pięcioportowy, całkiem ciekawy sprzęcik i w dobrych pieniądzach. To chyba jedna z najtańszych rzeczy UniFi, no prawie, prawie, ale powiedzmy. Z racji tego, że ostatnio pojawia się sporo urządzeń u mnie do testów, które mają interfejs 2,5 gigabita, a ja niestety nie posiadam sprzętów praktycznie 2,5 gigabita, to stwierdziłem, że zakupię sobie switch 2,5 gigabita i do tego w przyszłości kartę sieciową do mojego kompa również 2,5 gigabita. No i tak i oto switch wpadł w moje ręce. Jest to UniFi Flex 2,5 giga 5, czyli pięcioportowy. Tak się prezentuje opakowanie, bardzo podobnie do tego, jak było z routerem. Jeżeli chodzi o funkcję tego switcha, to oczywiście obsługuje on VLANy, co dla mnie było bardzo ważne. Może być zasilany przez PoE, to też jest bardzo ciekawe. Nie potrzebujecie tutaj podłączyć zasilacza, wystarczy PoE, więc spoko. No i ma 5 portów 2,5 gigabita, także to też jest bardzo fajne, jest bardzo malutki. Jest on, tak jak mówię, zarządzalny, ale w takiej formie light, czyli jest to zarządzanie w warstwie drugiej, nie w warstwie trzeciej. Zatem może przejdźmy do rozpakowania, bo co tutaj więcej Wam mogę powiedzieć, to już przy rozpakowaniu. Oczywiście opening jest bardzo przyjemny. Otwieramy sobie. Cyk. No i naszym oczom ukazuje się oczywiście sam switch, który jest naprawdę kompaktowych rozmiarów, jak i router zresztą, oraz mamy zasilacz do tego switcha. Już go tutaj wykaraskuję stąd. Ogólnie switch jest zasilany albo przez PoE, albo przez USB-C. Taka malutka kosteczka. Zobaczmy jej parametry w ogóle. Sam jestem ciekaw. 5 V 1 A. 5 W taki switch pobiera. Nie wiem, czy tutaj fokus się sfokusuje chyba teraz. O, powinniście widzieć. No i USB-C jest zasilany, także to też miła sprawa. Czy coś więcej mamy w opakowaniu? Mamy tutaj jakąś oczywiście papierologię, no bo jak żeby inaczej, ale czy mamy chociaż jeden przewód LAN? No niestety nie, nie mamy ani jednego kabelka sieciowego, a szkoda, Switch, rozpakujmy go, również folia jak u Apple'a. Będę to porównywał, bo to jest dla mnie naprawdę tak śmiesznie zbieżne. Ale tak w ogóle to Wam powiem w ramach ciekawostki, że twórca, założyciel Ubiquiti wcześniej pracował w Apple'u. No więc mamy tutaj nasze 5 portów, jak widzicie, to jest PoE in, czyli tutaj podłączamy i mamy zasilanie switcha bezpośrednio z PoE, czyli na przykład z innego większego switcha. To jest bardzo fajne, jak macie na przykład w serwerowni switch ten duży, na przykład jakiś tam 16 czy 24-portowy PoE, to sobie można przewodem puścić i zasilić. Od razu mamy uplink i zasilanie, nie potrzeba dodatkowych tych, także to jest bardzo fajna sprawa. Tutaj mamy diodę statusu i port USB-C zasilania. Dla mnie na minus ten port jest tutaj z przodu, bo jednak jak gdzieś sobie go na półeczce postawić coś, to trochę dziwnie to będzie wyglądać. Tu mam fajnie wpięte RJ, a tu tylko... A tu jeszcze USB-C, no. Na górze logo Ubiquiti, z tyłu nic, od spodu są jakieś tam informacje z serial numberem i przycisk do resetu, ale nie będę Wam pokazywał tego serial numberu, bo i po co. Więc bardzo fajny, bardzo kompaktowy, solidnie wykonany z bardzo przyjemnego materiału, także tutaj lipy nie ma. No i zanim przejdziemy do konfiguracji, to jeszcze wam powiem, ile takie cacko kosztuje, bo kosztuje naprawdę niewiele. Za ten switch zapłaciłem 220 zł. Także jak za 2,5 gigabitowy switch, który jest zarządzalny w jakimś tam stopniu, to myślę, że całkiem spoko. Jest jeszcze starsza wersja, Flex Mini się nazywała. Ona też ma 5 portów, ale tylko 1 gigabitowych. No i wtedy port USB-C jest z tyłu. No i kosztuje 150 zł. Także to chyba najtańszy switch Ubiquiti jest ten Flex Mini. Dobra, ja go uruchamiam i podpinam do routera. Zobaczymy, jak będzie wyglądać konfiguracja. Dobrze, moi drodzy, mam już podłączony switch zarówno do routera, jak i do zasilania. Do routera go sobie podpiąłem za pomocą jeszcze innego switcha, którego mam niezarządzalnego TP-Linka, a to z racji takiej, że niestety, ale mam kilka urządzeń podłączonych aktualnie, które muszą być podłączone, w tym m.in. mój komputer i komputer służbowy, zatem dopiero tak naprawdę ten switch użyję tak, jak powinienem użyć, czyli bezpośrednio wpięty do routera w momencie, kiedy będę miał wolną chwilę, będę mógł zgasić swoje komputery. Niemniej jednak zalogowałem się do panelu UniFi, przechodzimy na zakładkę Devices i jak widzicie, pojawił nam się już USW Flex 2,5 Giga 5. Mamy tutaj jego adres, klikamy Adopt, żeby go dodać do naszego kontrolera i dzięki temu będziemy mogli już sobie nim zarządzać z poziomu kontrolera właśnie. Także to jest bardzo fajne. Generalnie, jeżeli korzystaliście albo wcześniej oglądaliście mnie, jak konfigurowałem TP-Link Omada, to zupełnie na takiej samej zasadzie to działa, no bo można powiedzieć, że Omada skopiowana jest tak naprawdę od UniFi w dużym stopniu. Może nie tyle skopiowana, co wzorowana, nie wiem, jak to określić, żeby się ktoś nie obraził. Niemniej jednak wygląda to tak, że wszystko jest naprawdę bardzo podobne. Na dzień dzisiejszy, tak jeszcze Wam mogę powiedzieć odnośnie Omady, to to, że tam ogólnie Dużo ciekawszy jest na przykład dashboard. Jak się wchodzi, jest bardzo dużo opcji konfiguracji, jest dużo bardziej konfigurowalny i rozbudowany od tego dashboardu UniFi. Natomiast generalnie jest zasada działania bardzo podobna. Jak widzicie, tutaj nam pokazuje, że potrzebuje około 5 minut, żeby się zaadoptować do kontrolera, więc sobie te 5 minut zaczekamy i po 5 minutach Wam pokażę, co można na tym switchu zrobić. No i mamy nasz switch już w kontrolerze dodany. Jak widzicie, pokazuje status up to date, prawdopodobnie sprawdzał sobie aktualizację. Tutaj widzimy, że jest podpięty do UniFi UX7, czyli do mojego głównego routera. Mamy tutaj experience, czyli jaki tak naprawdę jest połączenie, w tym przypadku gigabitowe, no bo tak jak mówiłem, podłączyłem go do switcha gigabitowego, który mam tam sobie luzem na razie. Oczywiście przepnę go później do 2,5 gigabitowego portu. No i możemy sobie na niego kliknąć i jak widzicie, mamy tutaj adres IP, MAC adres i tego typu rzeczy. Następnie możemy przejść na zakładkę Insights. Tutaj mamy historię i Wam pokazuję, że software został update'owany do 2.1.8 właśnie dzisiaj. Tutaj mamy statystyki użycia procesora i pamięci, a tu mamy ustawienia, można mu przypisać adres IP, wyłączyć diodę LED, która jest na froncie, którą Wam pokazywałem, zrestartować, usunąć go z kontrolera i tego typu rzeczy. Oczywiście zmienić też mu nazwę. Nas interesuje najbardziej port manager. Tutaj sobie możemy przejść i do każdego portu możemy sobie przypisać VLAN i na przykład w ten sposób mogę mieć na porcie pierwszym mój VLAN IoT, na porcie drugim VLAN labowy 30. Generalnie ten switch, jak wychodził, to nie obsługiwał w ten sposób VLANów, że można sobie było per port przypisać, to dopiero weszło z aktualizacją. No i dodatkowo nie obsługiwał STP, czyli nie miał tego zabezpieczenia przed pętlami. Teraz już po tych wszystkich aktualizacjach to ma, więc czyni go to naprawdę fajnym switchem 2,5 gigabitowym, jeżeli nie potrzebujecie dużej ilości portów. Tak czy inaczej można sobie tutaj też zmienić nazwę, można tutaj, jak widzicie, tagowane VLANy ustawiać, izolacja portu, ochrona przed właśnie pętlami, STP, także jak widzicie też jest aktywne, zatem bardzo, bardzo fajnie to wygląda. No i ogólnie Wam powiem, że jest jeszcze UniFi Flex 2,5 gigabita, ale 8-portowy. Dodatkowo ma jeszcze port na SFP, na wkładkę, także to jest super. I bardzo mocno rozważałem ten właśnie 8-portowy switch. Niemniej jednak niestety ze względu na aktualne finanse moje nie mogłem sobie pozwolić na ten switch, ale na pewno sobie go w przyszłości kupię. Tak czy inaczej chciałem mieć jeden switch dodatkowy UniFi, który będę mógł właśnie sobie VLANy rozprowadzić i na przykład do tego portu pierwszego, gdzie będzie mój VLAN IoT czy labowy, będę mógł sobie wpiąć ten switch pięcioportowy, który mam TP-Linka i na nim po prostu będę miał wszystko, co potem tego switcha będzie w tym VLANie, zatem bardzo fajna sprawa, akurat na tym mi przede wszystkim zależało. Więc generalnie tak się to prezentuje. Mam dwa już urządzenia UniFi, więc rozrasta się moja sieć. Niedługo tutaj dojdzie jeszcze access point kolejny UniFi 7 Lite, z tego co mi się wydaje. Znaczy nie wydaje mi się, ale tak myślę, żeby sobie go zakupić. I to tak naprawdę tyle z mojej strony. Chciałem Wam właśnie taki krótki filmik nagrać o tym switchu. Uważam, że jest to bardzo fajne urządzonko jako rozszerzenie swojej sieci do 2,5 gigabita. Nawet możecie ten switch kupić bez posiadania urządzeń UniFi i on będzie również działał jako switch transparentny, wtedy niezarządzalny, jeżeli nie macie kontrolera. I będziecie mieli switch 2,5 gigabitowy. Także uważam, że jak na tą markę to jest to tani sprzęt. Jak już sobie zakupię kartę sieciową 2,5 gigabita do mojego komputera, to zrobimy jakieś testy tego switcha na pewno. A tymczasem z Wami się żegnam. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko. Trzymajcie się. Hej.